Witam. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak można łatw, w bardzo łatwy sposób zamontować sobie kółka do łóżeczka. Potrzebujemy na pewno kółek. Akurat mamy takie tutaj wkręcane. Do tego klucz, którym będziemy wkręcać, a przede wszystkim potrzebujemy jakąś tam wiertarkę, wkrętarkę z wiertełkiem, żeby to zrobić. Ja pokażę, jak to nawiercimy. Mój asystent będzie trzymał kamerę. Wybieramy punkt po środku, jak najbardziej, i wiercimy. Czasami trzeba wypuścić wszystkie brudy na zewnątrz, żeby nam łatwiej szło wkręcanie. Proszę zobaczyć, mamy już otworek zrobiony. Teraz wkładamy śrubę. Staramy się to robić równo. Można delikatnie to wkręcić. Mamy kluczyk. Akurat ja tu mam klucz francuski regulowany. Czasami one niespecjalnie się chcą regulować, ale tutaj jest jakiś taki dziwny gwint i staramy się to wkręcać jak najbardziej prosto, żeby tutaj krzywo tego nie wkręcić. Później to już idzie doskonale. Proszę zobaczyć. Dociągamy, nie przesadzamy oczywiście z tym. Mamy tu kółeczko, wystarczy je wcisnąć i kółko gotowe.